No nie. Nie, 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 nie wiem właśnie. Ten długopis jest jakiś... Mm, myślę, że wiem, co ci pomoże. Mm, myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj, to zeszyty Wojana. I co teraz?
Wow, ten długopis ma, długopis ma.
I ta gumka wymazuje twoje błędy.
Właśnie, błędy. Cały czas nic mi nie wychodzi.
Na to też mam sposób.
Trzymaj, to zeszyty Wojana. Zeszyty Wojana? Tak, zeszyty Wojana. I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać? Spróbuj. Wow, jestem geniuszem! Wow! Długopis i zeszyty Wojana. Poleca Wojan.